Witajcie, z tej strony Jesiotr, a w tym filmie opowiem o zimowej aktualizacji do M F S-a dwa tysiące dwudziestego oraz dwa tysiące dwudziestego czwartego. Najpierw omówię aktualizację do M F S-a dwa tysiące dwudziestego czwartego. Aktualizacja nie jest zbyt duża, a w zasadzie to głównie poprawia błędy. Teraz macie na ekranie dokładny spis nowości przetłumaczony na język polski. Jeśli chodzi o aktualizację do starszej wersji M F S-a, to otrzymaliśmy przede wszystkim nowy samolot, czyli siedem osiem siedem dziewięć. Oczywiście, oprócz nowego samolotu dostaliśmy jak zawsze masę nowych scenerii oraz malowań do samolotów. Łącznie sześćdziesiąt osiem nowych produktów. Warto też wspomnieć, że masa aktualnych już dodatków dostała aktualizację. W ten skład wchodzi osiem samolotów. Aktualizacja jest już dostępna od dziewiętnastego grudnia, zaś od dwudziestego grudnia w obu grach pojawiły się też świąteczne promocje. Wyprzedaż będzie trwała do trzeciego stycznia, także warto się pośpieszyć. Wiele samolotów w M F S-ie dwa tysiące dwudziestym kupimy na promocji już nawet po dziesięć złotych. Ja w szczególności polecam zakup polskich lotnisk i scenerii, bo są na nie dość duże przeceny. Jeśli ktoś chciałby sam sprawdzić całą zawartość aktualizacji w obu grach, to w opisie umieszczam link do oficjalnej strony Microsoft Flight Simulatora. Dziękuję każdemu za obejrzenie filmu do końca.